Kolejna historia z życia niepełnosprawnego. Był rok 1985. Byłem ministrantem, miałem 12 lat. Były to roraty. Ja służyłem do mszy. Tego konkretnego dnia podawałem księdzu wino, do którego potem on dolewał wodę. Wyglądało to tak, że stałem obok księdza, brałem ampułkę z winem, podawałem mu ją, a potem brałem łyżeczkę z tacki, wsadzałem do drugiej ampułki z wodą i podawałem tą łyżeczkę księdzu, który to ksiądz wlewał tą wodę do wina. Tak się nieszczęśliwie zdarzyło, że ta łyżeczka mi wypadła, zanim jeszcze tą wodę nabrałem. Ponieważ jestem osobą słabowidzącą, a dywan w kościele, jak w większości kościołów, był kolorowy, taki pstrokaty, czerwony, szary, biały, nie byłem w stanie tej łyżeczki zobaczyć. Kościół był pełny. Same dzieci i młodzież. Wszystkich ich znałem, ponieważ jest to mała podprzemyska miejscowość. Jak to osoba słabowidząca, pochyliłem się i próbowałem tą łyżeczkę dojrzeć. W pewnym momencie usłyszałem, że kościół się po prostu śmieje. Moi koledzy, koleżanki, widząc moją nieporadność, zaczęli się śmiać. Głośno. Ja spanikowałem i wycofałem się do zachrystii. Ksiądz w tym momencie przerwał mszę i powiedział, zamiast się śmiać, to może ktoś przyszedłby i pomógł temu ministrantowi. Kościół zamilkł, a ja w tym momencie zauważyłem błysk na dywanie. Światło jednej z lamp odbiło się od tej łyżeczki, więc byłem w stanie ją zidentyfikować. Wyszedłem z zachrystii, wziąłem łyżeczkę, podałem księdzu razem z wodą i wszystko się zakończyło. Nie powiem, żeby ta historia zostawiła u mnie trwały ślad w psychice, bez przesady, ale jednak pamiętam ją bardzo, bardzo dobrze. Ksiądz Władysław, nasz proboszcz, był bardzo, bardzo dobrym księdzem. Wspominam go doskonale. Był świetnym gospodarzem. Wszystkie katolickie obrzędy przygotowywał bardzo uroczyście. Do kościoła po prostu przychodziło się z większą przyjemnością. Życzę wszystkim katolikom, żeby właśnie takich księży spotykali na swojej drodze, bo od tego zależy naprawdę bardzo dużo. Napiszcie w komentarzach, czy mieliście podobne historie, nie jako niepełnosprawni, bo takich ludzi nie ma aż tak dużo, tylko jako zwykłe ludzkie historie, dziecięce historie, które zapadły wam w pamięć. Kiedy sobie o nich przypominacie, to macie taki dreszczyk emocji, jak ja właśnie z tą nieszczęsną łyżeczką i śmiejącym się kościołem.